Cześć, witajcie w nowym odcinku P S trzy Site T V. Przed wami Fast and Furious Showdown, czyli nie będę ukrywał, chyba najgorsza gra tej generacji, w którą przyszło mi grać, a nawet nie wiem, czy najgorsza gra ostatnich dziesięciu lat, w które przyszło mi grać na jakiejkolwiek konsoli. To, że gra nie jest nawet dobra, wiecie, już no od pierwszych materiałów, które pokazywaliśmy na stronie, ale to, co się działo po tym, jak ja zagrałem w ten tytuł, to przechodzi najśmielsze pojęcie kogokolwiek. Ale to zobaczycie w ruchu, jak wygląda ta gra. Przede wszystkim w opisie można wyczytać, że gra ma bogate opcje kustomizacji naszego pojazdu. I mamy co? Możemy zmienić kolor naszej bryki. Tak, te auto tak wygląda, jakby było wyjęte z PlayStation dwa albo z Dreamcasta. Ale dobra, załóżmy, że chcemy sobie machnąć taki krwisto-czerwony, mm, z metalikiem pojazd. Możemy zmienić co? Możemy zmienić kolor naszych kołpaków. Dajmy sobie pod kolor czerwone, będziemy mieć czerwoną bestią. I tak, niesamowita opcja zmiany naklejek na samochodzie. Więc sobie dajmy takie, Jezus, ale to brzydkie. Też to nawet Need for Speed Underground miał lepsze i więcej przede wszystkim opcji kustomizacji pojazdu. Wow, ale możemy zmienić. Dobra, będziemy takim śmiesznym czymś jeździć. I to jest cała kas-, kustomizacja. Możemy zmieniać także modyfikację w naszym samochodzie. Ja mam aktualnie podwójne życie, większą szybkość maksymalną i, y, nieograniczony zasięg, y, gdy strzelamy, a uwierzcie, sekcje ze strzelaniem są słabe jak cholera. Tu mamy Drift Boost. Mamy parę różnych takich opcji. No ja sobie wezmę, bo pokażę wam wyścig. Więc pokażę wam, jak to jest. Oczywiście w każdej, w każdej jakby misji, którą wykonujemy, możemy sobie wybrać jednego z dwóch, e, ludzi. Mm, tu mamy Leo albo Hanna. Ja mówię od razu, nie jestem jakimś wielkim fanem mm, filmów z tej serii.
O'Connor and Toretto built a team for Rio. How do we know Shaw's crew isn't just another one of theirs?
Dla mnie to takie typowe kino odmurzające, które może bym zobaczył, gdybym bardzo dużo wypił.
Different profiles. Shaw's a mercenary.
Ale to ma najmniejsze znaczenie, jeśli chodzi o sam fakt gry, bo tak naprawdę chyba jedyną dobrą rzeczą w tej produkcji jest licencja.
Toretto's crew hates by a code. Family. You will. Read up on Mexico. After the Dominican job, two of his boys went to hell and back for him, and they did it for free.
I nic więcej, bo dobra, wyłączmy ten, ten filmik, bo i tak to jest tragiczne, bo ja chcę wam rozgrywkę pokazać.
Każda gra wyścigowa, nawet jeśli to jest totalny arcade, musi mieć jakiś model jazdy, jakikolwiek, cokolwiek, żeby jeździło się dobrze, nawet jeśli to jest arcade. Może to być trochę bardziej, że tak powiem, trudne do przyswojenia, jak na przykład serii Ridge Racer, gdzie wiele osób na początku wymięka w czasie wykonywania nieskończonych driftów, a może być też takie totalne gówno, jak jest tutaj. Dlaczego? Bo tu nie ma modelu jazdy, no po prostu nie ma. To wy- wygląda, jakbyśmy prowadzili wielką mydelniczkę, która z początku w trakcie skrętu zachowuje się jak dupny czołg albo jakiś inny opancerzony transporter, a po przekroczeniu jakby pewnego wychyłu gałką yy, wpada w dziesiątki poślizgów i ciężko jest nad tym w ogóle zapanować, więc nie wiadomo, o co chodzi.
Elvis was right. These guys ain't playing around. You think Dom knows we're doing this for him? For once, I hope not. We gotta keep him off the radar. You got it. My man, Dom.
Zresztą zobaczycie sami, jak to wygląda. Nie tylko tutaj grafika wygląda biednie, tu wszystko jest biedne, otoczenie wygląda tragicznie, sztuczna inteligencja przeciwników jest tak fatalna, że to się w pale nie mieści. Jeśli mamy jakieś misje, bo ogólnie grę możemy także przejść w trybie współpracy. Ja nie wiem, czyj znajomy zgodzi się grać w takie coś, bo tak naprawdę serio, ja bym wolał, nie wiem, e, hodować patyczaki z kimś i obserwować, jak się rozwijają, niż to grać. O, no to jest to, o czym mówiłem. Jedziemy i wpadamy sobie w poślizg, ale okej. Mm, mówiłem, że można wykonywać misje w trybie współpracy. Jeśli nie gramy z kimś, to konsola jakby nam pomaga. I na, na przykładzie misji, gdzie trzeba strzelać, wam powiem, możemy albo strzelać, albo prowadzić. I obojętnie co wybierzemy, to tak naprawdę jest dupa. Ponieważ gdy my strzelamy, to sztuczna inteligencja tak prowadzi, że szybciej roztrzaska nasz samochód, którym my jedziemy, niż ucieknie przeciwnikom. Jeśli my za to prowadzimy, to ten, co strzela, po prostu nie potrafi w nic trafić i strzela w powietrze. Najgorsze jest jednak to, że niezależnie od trybu gry, wszystko wygląda tak słabo. Te doczytywanie się nie tylko tekstur, ale ogólnie wszystkich jakby elementów planszy jest tragiczne. I jeśli na przykład, bo tutaj mamy wyścig, to wiadomo, trzeba wyścig wygrać, więc jedziemy tyle, ile trzeba i po prostu wygrywamy wyścig. Ale są misje, gdzie na przykład jest pokazane, że musimy uciec przed kimś. No i nie wiemy, jak daleko trzeba uciekać, ile musimy jechać, ile nam czasu na to zejdzie, po prostu jedziemy i jedziemy i liczymy, że to jest koniec. Jeszcze nie daj Boże, wyskoczy nam jakaś scenka przerywnikowa, która nas wybije totalnie z rytmu, bo tak, tutaj w trakcie jazdy wyskakują jakieś scenki, które, no, że tak powiem, pozbawiają nas kontroli nad pojazdem, co skutkuje często jakimś wypadkiem. Podobnie jeśli zrobimy komuś takedowna, bo możemy rozwalać pojazdy, nawet w trakcie wyściga, wyścigów możemy rozwalić pojazd jakiegoś przeciwnika. I wtedy także wyskakuje nam kamera, która no Nie ułatwia nam sytuacji, bo jeśli jechaliśmy prosto zakręt, to kamera się ustawi tak, że walniemy centralnie w barierkę, bo nie możemy sterować pojazdem. Nie wiem, kto to wymyślił, ale tak naprawdę ja współczuję tym deweloperom, bo ja podejrzewam, że albo ktoś ustalił tak niski budżet, albo, nie wiem, zebrano przypadkowych ludzi i kazano im napisać grę jako pierwszy projekt na zaliczenie po studenckiej libacji, bo tak to wszystko wygląda. Nie potrafię tu znaleźć e, dobrego elementu. To jest chyba jeden z takich tytułów, że jakkolwiek się na to nie spojrzy, to nic dobrego się tutaj nie znajdzie. Fatalna sztuczna inteligencja, już pomij, pomijmy tą grafikę, która no jest fatalna, ale gdyby coś było dobre, można było ją przetrawić, ale niestety nie można. Warstwa audio jest tutaj także tragiczna. No chyba że ktoś lubi takie klimaty, jak są w serii Fast and Furious, jeśli chodzi o muzykę, to mu się to spodoba, aczkolwiek ciągłe zapętlanie jednego utworu potrafi autentycznie wkurzyć. Bo ja potrafię serio przymknąć oko i nie kręcić nosem na muzykę, która nie mieści się w ramach mojego lubianego gatunku. Ale to musi być dobra muzyka i dobrze dopasowana, a tutaj po prostu wygląda to wszystko fatalnie i jest fatalne. O, tam mamy metę, a tu nas ktoś goni. Tak samo jak w większości przypadków jest tak, że możemy wygrywać, a pod sam koniec wyskoczy nam ktoś i nas wyprzedzi, nie wiadomo skąd. Tu nam się udało. trzy minuty trzydzieści trzy, czas jest najmniej ważny, ale większość rozdziałów jest właśnie taka krótka. I ten odcinek także będzie krótki, bo nie ma sensu wam pokazywać więcej, bo ta gra niczym się za bardzo nie różni. Wszystkie te misje są monotonne, non stop robimy to samo. Albo po prostu się ścigamy, albo uciekamy, albo strzelamy i uciekamy, albo w trakcie strzelania później musimy uciec, albo wsiąść jakiś samochód, co i tak łączy się z gonieniem tego samochodu, a później ucieczką przed kimś. A sztuczna inteligencja nas tylko dobija, bo mamy rozwalić policję, która jest głupia po prostu i często się sama rozwala, a my nie bardzo wiemy, jak ją rozwalić, więc musimy liczyć na łut szczęścia, że sami to zrobią. I tyle. Ja mam nadzieję, że nikt się nie skusi serio na ten tytuł, bo ja naprawdę nie polecam go nawet największemu wrogowi. Recenzja pojawi się w, jeszcze w tym tygodniu. Opiszę tam bardziej szczegółowo wszystkie rzeczy, ale ja myślę, że po tym, co zobaczyliście, chyba wiecie, czego się spodziewać i uwierzcie, ja żałuję, że w ogóle włożyłem płytę z y, tą produkcją do konsoli. I to tyle w tym odcinku P S trzy Site T V. Mam nadzieję, że wam się może nie tyle gra, ale odcinek podobał i zapraszam was do komentowania i czekania do następnych materiałów. Trzymajcie się i cześć!